Tylko trzeba jeszcze tutaj dodać, że do porozumienia pomiędzy starostą, burmistrzem miasta Kolno, prezesem Spółdzielni Mieszkaniowej w Kolnie doszło dzięki mediacji przewodniczącego Rady Powiatu Kolneńskiego.
Panie Przewodniczący, idę i składam gratulacje, żeby tak było. Ja tylko może inaczej odwrócić. Chciałbym podziękować tutaj właśnie dla zarządu powiatu, dla burmistrza miasta Kolna i dla prezesa spółdzielni. Bo następny wrzód, tak się mówi, na tym został zlikwidowany, tak jak tu starosta nadmienił, tu właśnie koło przychodni. Dopiero zaczyna się dać i to nieważne, czy to wreszcie dobrze, że siedli ludzie, bo tu interweniali radni miasta, radni powiatu, ja między innymi, i nie było odzewów. Powoli dogadali się, zrobili, to zostanie skończone. I to podziękować za to się należy, bo mieszkańcy są jedni, tam nie patrzą czyje co, a ważne, że na terenie jest.